Dieta Pomidor, zdrowa dieta z dostawą do domu. Z kodem ZACIOSEM20 zyskujesz minus 20% na wszystkie diety. Dietapomidor.pl. Wejdź już teraz i zamów.
Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Firma DREWKOM oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer 669 404 075.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Już jutro gala MMA Attack 6 w Będzinie, a z nami można powiedzieć last man standing. <laughs> Człowiek, który na ostatnią chwilę wpadł do tej karty walk, czyli Siwy. Siwy, którego możecie znać z konfliktu z Taazym. Jutro nie walczy z Taazym, ale jest młody, gniewny tutaj z okolic, Michał Gaz.
Dokładnie.
Jak oceniasz swojego przeciwnika?
Jakby ja tak, podejście do sportowców mam zawsze z szacunkiem, do swojego przeciwnika jutrzejszego też z szacunkiem, no ale wiadomo, no ja jestem nastawiony na zwycięstwo, też ciężko trenuję. Tutaj też chcę się pokazać z jak najlepszej strony, więc na pewno tutaj Michał ma, no ciężko na przetarcie po prostu, no. Jest jutro dojechany, rozjechany, a ja tą walką jutrzejszą na MMA, tak z czego co tam rozmawiałem właśnie z moim menadżerem Alanem Kwiecińskim, no to to jest tylko przestroga. Oczywiście wiadomo, jak się wygra, a wygra, no to jest to przestroga do ogłoszenia mnie w jakiejś gali Federacji Freakaway.
Jutro walczysz w cage boxingu, ale pierwotnie, ogólnie twoim założeniem są te walki w MMA.
Tak, są to walki w MMA, ale jak tak powiedziałem, tutaj Federacja Freak wyraziła zgodę, zielone światło na to, żebym walczył na MMA Attack. Z czego bardzo dziękuję, ci co mają wiedzieć, to wiedzą. A w galach freakowych to już pojedynek, tak jak tutaj mówisz, w MMA, cage boxing, czy tam wszystko, biorę każdego, a przede wszystkim Koszyka i Taazy. Taazy, to ty przede wszystkim się szykuj, bo ja nie odpuszczę ci tego.
A właśnie wiesz, czemu nie było Michała dzisiaj na panelu? Bo ty chyba tam w sumie sam siedziałeś, jeżeli chodzi ci o przeciwnika, bo jest...
Tak. Tutaj chyba, z czego co tam widziałem, organizator Dawid Kurtysiak chyba wstawiał na te panele tych takich troszkę zasięgowych, nie? Ludzi.
A to będzie też chyba różnica wagi między wami, bo ja wiem, nawet pamiętam, komentowałem walkę Michała, to on się bił nawet z 6-1, nie? Więc on jest trochę mniejszy od ciebie, będzie przewaga gabarytów na twoją korzyść.
No wiem. No będzie na pewno i też z czego co mogłem zauważyć dzisiaj, Michał wniósł na wagę 67 kg na trzo, no ja wniosłem 68,5, nie?
Trochę nabił, trochę nabił. 78?
68,5.
Aha, to w sumie no nie ma jeden.
No wniósł 67, nie?
No, trochę nabił, ale gabarytowo chyba będzie mniejszy.
No trochę... No jest niższy, z czego co tam mogliśmy się zobaczyć, no to jest niższy, nie?
Trenujesz na co dzień MMA, ciężko było się w tak krótkim okresie czasu przestawić na ten cage boxing, żeby sam boks porobić?
Znaczy ja powiem tak, ja to troszkę jestem, że tak to powiem, w stylu freakowym, jestem troszkę no i wiesz, czy to MMA, czy boks, czy łokcie, nie łokcie, ja to jestem gotowy, nie? A freaki, wy szczególnie się o tym dowiecie, że jestem gotowy.
A ogólnie we Frika już możesz zdradzić, jaka to będzie federacja, no bo mamy tylko dwie na rynku tak naprawdę.
No, No nie mogę zdradzić jeszcze, nie mogę. Wiadomo, też bardzo dużo ludzi pisze wiadomości, czeka na moje ogłoszenie, gdzieś tam to jest ugadywane i tak dalej. Niestety nie mogę powiedzieć, ale na pewno jest to bardzo dobra organizacja. Mogę zdradzić, że mniej patologiczna.
Czy właśnie odpowiedział Koszyk nasz ostatni wywiad, bo tam trochę no, strzelałeś, atakowałeś go.
No ja ogólnie powiem co do Koszyka tak, że on dostał też propozycję ze mną w tym cage boxingu, tylko że on tam stawiał jakieś warunki, nie chciał małe rękawice, chciał duże, gdzieś tam waga, gdzieś tam kasa, o Chopinie. No ja mam nadzieję, że jak nie wystąpił teraz, to wystąpi w najbliższym czasie, gdzie on o tym też wie. Ja wiem. No ja wam mówię, po tej federacji MMA tak to już mam, no w tym roku, z tego co tam wiem, będzie ogłoszenie mnie w Freak Fightach, nie?
Dobra, słyszałem taką plotkę, więc możesz albo potwierdzić, albo zdementować, że na tej gali miałeś się bić z zawodnikiem KSW i on odrzucił taką walkę. Czy tak było, czy nie?
No z czego co doszły mnie te słuchy, właśnie miałem walczyć, bo dla mnie to w ogóle zajebiście, bo ja tam, wiesz, walczę z ktokolwiek danie, ja tam uważam, że najcięższa walka to jest z samym sobą, a jak ja trenuję, jestem sportowcem i tam, wiesz, walki w oktagonie, w ringu to jest czysta formalność dla mnie, więc to jest dla mnie lepsze niż walka w życiu, wiecie o co chodzi. A z tym zawodnikiem z KSW, no to ja wziąłem, a z czego tam się dowiedziałem od osób trzecich, że nagle mu coś wypadło. Nie wiem, czy to jest spowodowane mną, czy spowodowane moją marką, nie wiem o co chodzi. Nie wiem, po prostu dla mnie było lepiej zawalczyć z zawodnikiem z KSW, nie ujmując mojemu zawodnikowi jutrzejszemu, ale wiadomo, no, człowiek jak chce być najlepszy, to musi walczyć i trenować z najlepszymi.
Ale właśnie go zdjęli z karty, trochę nie podbiło ci to ego?
Może nie podbiło mi ego, ale też wiadomo, no ja też trenuję, spędzam duże godziny na macie, więc jeżeli chodzi o ego w sportach walki, to zawsze będzie się tam gdzieś wydawało, że mam je wysokie, no bo wiem, ile czasu spędzam na macie, nie?
Siwy, jeśli chodzi właśnie o tę jutrzejszą galę MMA Attack, ile miałeś ty teraz przerwy ogólnie od startów swoich?
No pierwszą walkę właśnie stoczyłem w marcu na gali BFN w Bartoszycach, pozdrawiam też. No i później miałem przerwę, bo mieliśmy tam w planach zawalczyć, jeszcze tam wpadła jakaś organizacja PFL jakaś zagraniczna, to tego nie zaakceptowaliśmy, bo tam przeciwnik nie zrobił jakiś tam... Nie, właśnie chciałbym zobaczyć, ale mam telefon rozładowany.
Mniejsza nawet o to dokładnie.
No, ale musiałem...
Nie, bo wiesz, PFL to prawie jak UFC, nie?
Nie, właśnie, ale coś podobnego, było to właśnie na Tapolodzi, tam jest ten kankalet. No i właśnie tak to miało być. Jakie było pytanie? <laughs>
A to Seba, <laughs> trochę się...
Było pytanie, że jak miałeś taki długi czas przerwę od startu, no nie, to jutro jest ta walka, tu będzie dużo kibiców, duża hala, nie będzie ci to stresowało?
No właśnie. Nie, no to jest akurat jutrzejszym dniem to będzie moja 12. walka w karierze, więc gdzieś tam jestem przygotowany też i na tą całą otoczkę, i na ten szum taki medialny, na te kamery. Ja to tam, no nie wiem, no jestem troszkę No, mi się to podoba, kocham walczyć, kocham, no ja to zawsze powtarzam, walczę, żeby żyć, żyję, żeby walczyć i tego nikt mi nie odbierze i nieważne, czy będą dwa światła na krzyż, czy będzie cała hala pełna, czy pusta, to ja po prostu idę i to robię.
Jutro walka sportowa, ale jednak ty chcesz tą obrać drogę freakową. Czemu akurat nie celujesz właśnie w sport?
No ja powiedziałem, no pieniądze przede wszystkim, no nie okłamujmy się, ja to też robię po części dla pieniędzy, a że zdarzyła się okazja, nawaliłem Straziego, gdzieś tam kontrę go trzymałem, no to nic, znaczy cierpliwy to i kamień ugotuje, ja czekam po prostu, a jak już się doczekam, no to na pewno widzowie na oku nie stracą, nie?
Pieniądze?
Jakie ty masz właśnie relacje z Darkiem Lwem, bo twój menadżer Alan Kwieciński ma z nim mocną kosę i tam gdzie nawet na tym panelu konferencji, no tam trochę się wyzywali. Były takie, wiesz, akcje między nimi.
No był, no ja mam takie, ja patrzę na to tak, ja jestem z Alanem w jednej drużynie, Alan to jest też mój menadżer, też bliska aktualnie dla mnie osoba, też dużo mi pomaga. No jeżeli Alan nie lubi Darka, to ja też nie lubię Darka.
Alan jest w skrócie dobrym menadżerem?
Bardzo dobre.
Dobra, nie wiem, chyba ode mnie wszystko, jakieś ostatnie słowa do kamery, chyba że Seba ma jakieś pytania.
Nie, ja już zostawiam to jego.
To dawaj ostatnie słowa do kamery, może do Michała, który to zobaczy, albo do widzów, którzy będą chcieli kupić pay-per-view na twój pojedynek.
Michał, ty się szykuj, widzowie, wy wykupujcie pay-per-view, bo będzie co oglądać, nie musicie oczywiście z mojego reflinku, możecie sobie wykupić, po prostu oglądajcie moją walkę, bo naprawdę nie mrugajcie. No i co wam mogę jeszcze więcej powiedzieć? Powiem tyle, widzowie, że jak już jest Siwy we frikach, znaczy może nie jest jeszcze praktycznie, jak oficjalnie, ale jak już jestem i będę, to pamiętajcie, nowa era nadchodzi, nie?
Oficjalnie.
Szykujcie się wszyscy.
Powodzenia jutro w walce.
Dziękuję wam bardzo, dziękuję również za ciosem.
Dzięki wielkie.
Kanał robi naprawdę bardzo dobrą robotę.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Pomidor to dieta pudełkowa prosto od Magdy Gessler. Jest to świetna jakość w ekonomicznych cenach. Koniecznie sprawdź nasze nowe, przepyszne menu.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.